Mamy do czynienia z hipokrytami. Ta władza to hipokryci, wyjątkowi, beznadziejni. Ta władza to nieudacznicy, władza, która oszukuje społeczeństwo. Jest taka strona czerwona zamrażarka kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie projekty złożone przez Prawo i Sprawiedliwość w tej kadencji parlamentu. Projekty dotyczące różnych obszarów funkcjonowania państwa. Ja także złożyłem taki projekt dotyczący zjawiska patostreamingu. Chodziło o to, żeby zablokować a, takie haniebne zjawiska internetowe, jak na przykład oglądanie sobie spektaklu znęcania się nad dziećmi, przypalania ich, a może i zabijania zwierząt. Przygotowałem takie przepisy, odbyło się pierwsze czytanie w parlamencie, nikt nie był przeciwko tym przepisom, ale od wielu tygodni leży to sobie w czerwonej zamrażarce. Pan Włodzimierz Czarzasty, pan marszałek nie puszcza tego projektu. Dlaczego? No bo przygotował go człowiek z Prawa i Sprawiedliwości. To jest haniebne. Odblokuj ten projekt i daj możliwość ochrony dzieci, ochrony zwierząt.